Siemanko, z tej strony Karol, dzisiaj ze mną jest Krzyś.
Siema.
Właśnie.
Dzisiaj będziemy grać na komputerze FIFA 11, no bo lepszej akurat nie mieliśmy. No, więc...
Znaczy mieliśmy, ale nie tutaj.
No nie tutaj, no bo teraz jesteśmy u dziadka.
U babci. Właśnie.
Dziadka i babci.
Właśnie.
No widzicie, to nasz komputer.
Ładnie się włączy.
Nowka sztuka prosto z produkcji. A to jest nasz skarb. Pozdrawiamy wszystkich naszych fanów.
Tak.
Dziękujemy za te łapki w górę.
Znaczy to na razie tylko
Na razie no dopiero co puściliśmy, ale i tak dziękujemy.
dwie łapki w górę są.
No właśnie, ale i tak za to dziękujemy. Prosimy też o więcej. <laughs> I no przepraszamy za ten czas, kiedy były czarny ekran, nic nie widzieliście.
Wiesz, będzie więcej łapek w górę.
No.
Ale to dopiero się włączała, bo teraz się kurczę włącza. O nie, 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 nie!
Trudno, Karol.
A ja i tak już dwa razy grałem na takim czeskim.
Tak nie ma. Widzicie, to jest FIFA. Tylko szkoda, że nie możemy podgłosić.
No możemy, tylko że musisz załóż swojego tatę.
Właśnie, więc pozdrawiamy wszystkich naszych fanów.
Załóż swojego... Może za swojego tatę za ten...
Całego YouTube'a. Za co?
Zaproś tutaj, żeby nam ustawił dźwięk.
Nie, dobra, już nie.
Twój tata umie. Chociaż nie, bo by nam bardziej przeszkadzał, kurde, wiesz, w mówieniu.
No.
Wiesz, by bardziej się skupiali na tamtym.
I pozdrawiamy bardzo Bartosza Sosnowskiego.
Tak, on wyjechał na obóz.
No właśnie. No i... No to patrzcie, jak Karol gra.
Na razie sobie zagram taki.
Właśnie, na razie gra.
Kurczę, kim by tutaj zagrać? Powiedzcie nam propozycja w komentarzu.
Właśnie, propozycje.
Kim będziemy mogli grać?
Nie mamy zagrać.
Jakie będziemy mogli... O! A co my tutaj mamy?
Co?
A jest tylko taka, jeszcze Premier League. A nie, no dobra. To szwabo.
Jakiś szwabo.
Żartuję przecież. Mówię szwabo, czyli słabo. Dobra, ja już wiem, jakim będę grał. Będę grał Ronaldinho.
No więc jutro będziemy też nagrywać z Brawl Stars.
Tak, wleci.
Filmik z piłką. I może jeszcze jednego chowanego.
Wleci. No właśnie, bo wam się bardzo dużo, bardzo spodobały wam się te filmiki w Chowanego. Na razie są dwie łapki w górę chyba. Chowanego lub jedna.
Tak, a to jest dopiero początek.
Właśnie.
Pomyślcie, jak my będziemy się rozwijać dłużej.
Jakby co, to za 2 dni wracamy do Piastowa, a my mieszkamy w Piastowie, więc jakby ktoś nas zobaczył na przykład na ulicy, to proszę wołać.
Amator, nie. Legendarni? A. Więc właśnie, proszę wołać. My chętnie postawimy panu lub pani lub dziewczynko lub chłopcu.
Właśnie.
Postawimy wam te podpisy, autografy. To macie u nas już, kurczę. W klanie.
Gwarantowane.
Właśnie, w klanie, kurczę.
A jakby ktoś grał w Brawl Stars, to właśnie, to do Sikata Buta.
No to do Sigata Buta. Zapraszamy.
Ryszard to ja, Karo to Karo.
Nie. Karol to Karol. Przecież ja jestem Karol.
No tak, no. Ale ty masz ksywkę, Karo, ja jestem Ryszard.
Ty masz ksywkę, Ryszard.
No właśnie.
No dlatego właśnie tak.
0-0, piąta minuta tego spotkania, a mnie już ręka boli.
No, właśnie. To może jeszcze trochę potrwać, słuchaj.
No właśnie.
Z 15 minut to tak regularnie odcinki będą, a nie 9 minut, no.
No właśnie.
Jak 9 minut, kurczę.
Właśnie, będziemy robić też krótkie cięcia w odcinkach, no bo oczywiście nie ma tyle telefonu, oczywiście tyle pamięci.
Znaczy...
Ale jak wystarczy, to da radę.
Właśnie.
Jak da radę, to szczęśliwe będziemy.
No chyba, że możemy zrobić tak, że po prostu dajemy jeden filmik na YouTube'a i potem go kasujemy.
O! Piękna okazja. Gol!
Do, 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 do.
Gol!
Nie no, żartuję. <laughs>
To mu faka pokazał.
Nie. Bo powiedział mu tylko, że jest gruby.
O, to na pewno.
Ale weź tutaj kameruj.
Nie musi mu tego mówić.
Ale jednak mu to powiedział. Jednak powiedział do Abati, że jest najgorszym bramkarzem świata. Wczoraj mu to powiedział w szatni. Nawet drzem.
A my już Karol wie, że my już jesteśmy youtuberami.
Dżem.
Mamy własny kanał.
A jak się nazywa?
No, kanał, no.
Jak się nazywa kanał?
Kanał, no nie wiem. Jakoś się tam nazywa.
Bo Piotr Sosnowski i Magdalena i Magda Sosnowska.
No, teraz to jest Piotr.
No tak, bo teraz nagrywamy na Piotrze. Kurczę, bo ja muszę dzwonić.